Izajasza sześć trzy. Wekara ze el ze ve'amar Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tsevaot Melo kol haaretz kevodo. Vekara ze el ze ve'amar Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tsevaot Melo kol haaretz kevodo. I wołał jeden do drugiego, Z L Z, Ve'amar, i mówił: Święty, święty, święty Bóg. Tutaj pada imię Boże J Hej Waw Hej. Tradycyjnie w liturgii żydowskiej czyta się wtedy Adonai. Kere perpetuum, stałe kere. Słowo nie jest specjalnie oznaczone, ale samogłoski dodane należą do słowa, które należałoby przeczytać zamiast tego zapisanego danymi spółgłoskami. Na przykład zamiana tetragramu na tytuły Adonai albo Elohim. Tu mamy po lewej stronie właśnie tetragram i samogłoski od słowa Adonai przeniesione. Oczywiście tutaj mamy szwa złożone, a tutaj jest tylko szwa. To tak gwoli ścisłości odnośnie wymowy imienia Bożego. Źródła do tego tutaj materiału to jest Wikipedia, ale to jest powszechnie znane w judaizmie. Cewaot, Bóg zastępów, Melo, pełna, kol haaret, cała ziemia, kewodo, jego chwały. Kawot, kawot to jest chwała, Erec to ziemia. Bardzo często też mówi się o ziemi Izraela, że to jest właśnie Erec, tak? Kol haaret, cała ziemia. Tutaj jest napisane. I właśnie ciekawe jest też to słowo y, Cewaot, które tłumaczone jest najczęściej w Biblii Tysiąclecia, na przykład jako zastępów. Często tłumaczy się też jako na przykład w angielskim Book of Hosts, God of Hosts, tak? Oczywiście nie Bóg, bo po angielsku jest God. I host to są też zastępy. Jednak To słowo między innymi oznacza, słowo cawa oznacza między innymi właśnie armię, najczęściej armię i najczęściej ma odniesienie do wojska i nawet tutaj mamy słowo cawa jako, jako właśnie armia w, w, w konkordancji Stronga i również współcześnie w języku hebrajskim cawa to znaczy wojsko, armia. A więc Hashem Cewaot, czyli Bóg zastępów. Nie przypadkiem więc, dlatego lubię to tłumaczenie Biblii Tysiąclecia, że właśnie i wołał jeden do drugiego: święty, święty, święty jest Pan zastępów, cała ziemia pełna jest Jego chwały, właśnie zastępów, bo zastępy kojarzą się tak właśnie z wojskiem, tak? Z zastępami, z rzeszą wojowników. Oczywiście pamiętamy, że kiedy czytamy Pismo Święte, jest tam mnóstwo alegorii, jest sens powierzchowny, jest sens głębszy i kiedy czytamy głębiej, możemy doszukiwać się tutaj duchowego znaczenia i też walki duchowej. Nie, niekoniecznie chodzi o walkę taką fizyczną. Zatrzymam się jeszcze z wami nad słowem kadosz. Otóż słowo kadosz w języku hebrajskim, bo my mówimy, tłumaczymy to jako święty i słusznie, ale słowo święty, kadosz w języku hebrajskim dokładnie oznacza oddzielony, odmienny, różny od wszystkiego innego, inny po prostu. I człowiek i wszystko inne może być święte jedynie w powiązaniu z jedynym świętym, na skutek kontaktu, relacji z nim, na skutek uświęcenia będącego skutkiem, <laughs> będącego rezultatem bezpośredniej relacji ze świętym. Profesor Marcin Majewski pisze tak. Kadosh, święty w Biblii, nie oznacza w pierwszym rzędzie bezgrzeszny. Przymiotnik ten pochodzi od czasownika kadasz, który kiedyś oznaczał oddzielić, odseparować. Święty to coś lub ktoś odseparowany od spraw zwykłych, świeckich i przeznaczony do służby Bogu. Wszystko, co jest bezpośrednio związane z Jod-Hej Waw-Hej, jest święte. Kapłan, świątynia, góra, Synaj, szaty arcykapłana, ołtarz, a nawet proch z podłogi namiotu spotkania, czyli wyrwane ze świata i przeznaczone Bogu. Bóg jest po trzykroć święty. Kadosh, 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 czyli całkowicie inny. Człowiek święty też jest jakiś inny. Oddzielony.
Porównajmy tekst masorecki, tekst właśnie, który tutaj mamy na górze, ze starohebrajskim pismem. To jest pismo kwadratowe, czyli Ivrit Meruba, i mamy tutaj ktav ivrit, czyli to stare hebrajskie pismo zapożyczone z alfabetu fenickiego, to znaczy były to alfabety bardzo do siebie podobne. I mamy tutaj, prześledźmy te litery, zobaczcie, we, kara, pierwszy wyraz, czyli mamy tutaj waw, kof, resz, alef, tak jak tu, waw, kof, resz, alef, wekara i wołał, ze, zain, to jest ze, przypomina trochę jedynkę rzymską, prawda? Hej, przedstawiać ma okno właśnie ta literka hej, z, l, z. Jeden do drugiego. Gdyby tutaj nie było segola, tylko cere, to ten sam wyraz, czyli alef, lamet, mielibyśmy Bóg, bo L to jest skrót od Elohim. Gdyby nie było tego, tej kropeczki na dole. Te trzy kropeczki to jest segol, to jest krótkie e, krótka samogłoska e, a cere to jest długa samogłoska e. Czyli no dawniej pewnie ta wymowa się mogła różnić L od L, ale kiedy my widzimy tekst na dole, Alef Lamet, ten starohebrajskim, nie ma tych samogłosek, oznaczeń masoreckich, tradycyjnych, tak, masora to jest tradycja, to wówczas my nie wiemy, czy tu chodzi o przyimek L, czy też o Boga. Oczywiście kontekst wskazuje, wołał jeden do drugiego, tak, więc tutaj nie może padać słowo Bóg, nie ma, nie byłoby to logiczne, niemniej no, trzeba by być świadomym tego, że te samogłoski często wyjaśniają wątpliwości, jak czytać, a z drugiej strony też jest to interpretacja, czytać tak, a nie inaczej. I też często jest tak, że czyta się inaczej niż jest napisane, bo tu mamy na przykład tetragram, tak? Ale samogłoski pochodzą od słowa Adonai, a więc należy czytać Adonai. Tak jest w tradycji żydowskiej. Jak czytano imię Boże, my nie wiemy. My możemy się domyślać, mamy pewne dokumenty, w których tak czy inaczej proponuje się wymowę imienia Bożego, choćby w starożytnej Septuagincie, ja już o tym mówiłem, ale nie ma jednoznacznego dowodu, jak ten, te, to imię wymawiano. Natomiast wiemy, ja już to kiedyś o tym mówiłem, z dzieł Maimonidesa na przykład, w jaki sposób to imię poszło w zapomnienie. Ja jeszcze o tym kiedyś opowiem szerzej. Więc mamy tutaj Z L Z, Ve'amar, czyli mamy znowu Waw, mamy Alef, Mem i Resz, tak? Resz. Resz miało przedstawiać głowę i może troszeczkę tutaj przypomina.
I znowu kof, tak? Kadosh. W słowie kadosz mamy kof, dalet, waw i shin, kadosh, trzykrotnie. Potem jest imię Boże, J, Hej, Waw, Hej, J, Hej, Waw, Hej. Potem mamy y, Cewaot, czyli Cadej, Bet, Alef, Waw i Taf, to jest ostatnia literka hebrajskiego alfabetu, Taf. Y, Melo, Mem, Lamet, Alef, czyli pełna, kol, kaf, lamet, cała, ha, arec, czyli hej, alef, resz, cadej. Nie ma cadej końcowego w tym starożytnym hebrajskim, jest po prostu jedno cadej. Podobnie jak nie ma końcowego kaf czy nun. I dalej mamy kol, ha, kol haaretz kewodo, tak? Czyli melo, kol haaretz kewodo. Na końcu mamy kaf, bet, waw, dalet, waw. Tak jak tu kaf, bet, waw, dalet, waw. I tłumaczenie na język angielski. To jest tłumaczenie Chabad. Ostatnio je częściej przytaczam. And one called to the other one said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. Septuaginta. Kai, kai, ekekragon, heteros pros ton heteron, kai elegon. Hagios, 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 Kyrios Sabaoth, pleres pasa hege tes doxes autu. Czyli i wołał jeden do drugiego, heteros proston heteron, jeden do drugiego, kai elegon i mówił: święty, święty, święty Pan Kyrios. Tutaj imię Boże jest zastąpione słowem Kyrios. Sabaot, to jest ciekawe. Słowo Sabaot to jest po prostu hebrajskie słowo, zobaczcie, Cewaot, tak? Cewaot. A więc nie jest to słowo przetłumaczone w greckim tekście Septuaginty, ale jest ono transliter- jest to jakby transliteracja tego tekstu. Dalej mamy pleres, pełna, pasa, cała, he, ge, he to rodzajnik żeński, tak? Mamy tutaj rodzaj żeński, ziem, ziemia, ge, tes, doxes, kogo, czego, y, chwały, autu jego.
I tutaj mamy jeszcze raz ten tekst, właśnie widzicie w konkordancji Stronga. Tłumaczenie jest to Sabaoth jako armię, jako zastępy, hosts. I tutaj, to, to ja to przepisałem ze Stronga też, właśnie, że jest to grecka transliteracja hebrajskiego terminu. Cewaot oczywiście. I na koniec Wulgata. Et clamabant alter et alterum et dicebant. Sanctus, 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 Dominus Deus exercituum, plena est omnis terra gloria eius. Warto zapamiętać sobie kilka słów w, w tych trzech świętych językach, na przykład Kadosh, Hagios i Sanctus. To mamy, prawda, Kadosh w hebrajskim, Hagios jest w greckim i Sanctus jest w języku łacińskim. Ziemia, G, He, G, to jest rodzaj żeński, Haaretz w języku hebrajskim, a tutaj mamy omnis terra, czyli cała ziemia. Gloria to chwała. Tutaj mamy dokses, tak, bo doksa to, to jest, stąd jest doksologia w języku greckim, kawot to jest w języku hebrajskim. Kewodo, bo tu mamy skróconą samogłoskę szwa, kewodo, jego chwały, ale czytamy kawot, kawot, czyli chwała. Jakie jeszcze słowo? No właśnie to, że jest Bóg, tak? Tutaj jest imię Boże Jod-Hej Waw-Hej, czytane tradycyjnie jako, yy, jako Adonai. Tutaj mamy Kyrios, tak? Tu słowo Kyrios pada i mamy tutaj yy, słowo w łacinie de.
Dominus Deus, czyli Pan Bóg.